Drodzy Państwo, a teraz zapraszamy Państwa do wspólnej zabawy w, międzynarodo- w języku polskim, nie, niedozwoloną dla obcokrajowców. Piosen- zabawa będzie polegać na tym, że będziemy proponować Państwu powtarzanie po jednej linijce tekstu, który my za chwilę zaśpiewamy. Tekst będzie mniej więcej taki: y, szedł Saszarz suchą szosą, tego typu. I
Także chcieliśmy z Państwem przećwiczyć.
powtarzanie.
Uwaga. Hej!
Teraz ja. E. No bardzo dobrze.
Dobrze wychodzi. Zobaczymy, jak będzie w piosence.
To uwaga, refren najpierw. Pobaw się ze mną w i szy, pobaw się ze mną w i szy, a kiedy buzi szeleścić się znudzi, pobawimy się w ci i si. I uwaga, teraz będzie pierwsza linijka tekstu. Żaby rzępolą na Rzeszowszczyźnie w deszczu sztab aż do Ustrzyk.
I razem.
Powtarzamy.
Żaby rzępolą na Rzeszowszczyźnie w deszczu.
W deszczu sztab aż do Ustrzyk. To jeszcze raz.
Jeszcze raz.
Żaby rzępolą na Rzeszowszczyźnie w deszczu sztab aż do Ustrzyk. Dżezują dżdżownice na Hrubieszowszczyźnie, a w puszczy piszczy puszczyk. Powtarzamy. Dżezują dżdżownice na Hrubieszowszczyźnie, a w puszczy piszczy puszczyk. Czcigodnym czcicielom czystości w Pszczynie szeleszczą pszczoły w bluszczu.
Czcigodnym czcicielom czystości szeleszczą pszczoły w bluszczu.
Trzeszczą trzewiki po szosach suszonych, szemrze rzeżucho w tłuszczu. Pobaw się ze mną w i szy, pobaw się ze mną czy i czy, a kiedy buzi szeleścić się znudzi, pobawimy się ci i si. Teraz będzie bardzo trudna linijka. Wystrzałowe trzpiotki wstrząśnięte szczebiocą, szczególnie o szczęściu w życiu.
Wystrzałowe trzpiotki wstrząśnięte szczebiocą, szczególnie o szczęściu w życiu. Szczep oszczepników zaszczepia poszycie liściastych leśnic w Borzyszu. Szczep oszczepników zaszczepia poszycie liściastych leśnic w Borzyszu.
Teraz będzie najtrudniejsza, ja się muszę przygotować.
Chrząszcze szczerzują szczerze wrzeszcząc się szczerzą, lecz trzciny rozbrzmiały grzmotami. To przebieg trzymając w krzepkich szczypcach skrzypce stół z powyłamywanymi nogami. Pobaw się ze mną żyjszy, pobaw się ze mną żyjszy, a kiedy buzi szeleścić się znudzi, pobawimy się w ciszy. Pobaw się ze mną żyjszy, pobaw się ze mną w ciszy, a kiedy buzi szeleścić się znudzi, posiedzimy sobie w ciszy. A kiedy buzi szeleścić się znudzi, posiedzimy sobie w ciszy. A kiedy buzi szeleścić się znudzi, posiedzimy sobie w ciszy. Buzi szeleścić się znudzi, posiedzimy sobie w ciszy.